Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z League of Legends z drogi do Challengera. Kolejna gra z Kindred w dżungli, standardowo, bez żadnych urozmaiceń. Gramy sobie, jak na razie ciągle D jeden, męczymy się, ale kiedyś damy radę. Mm, mamy tu dwóch koksów na bocie z Mastera. Dobrze, niech nas wykierują. W sumie no, mamy fajną ogólnie drużynę, taki team comp. Niczym z L C S-ów. O Jezus, krzesło mi pękło chyba. <laughs> mm. Dobra, gramy na Volibeara, więc prosta sprawa. Mm, ten czat się w sumie buguje, trzeba zrobić tak. Tu chyba zmienić tak, to robi tak i już jest normalnie. Dobra, lecimy. Lecimy dzisiaj z czarną chromą. Miejmy nadzieję, że będzie szczęśliwa. Patrzcie, tak wygląda, ale wilk. Wilk niczym wilczur. No i w sumie gram ciągle na patchu jedenaście kropka siedem. Tak naprawdę u, mm, to jest chyba odcinek szesnasty. Tak mi się wydaje, nie jestem pewien, ale nagrywam go od razu po poprzedniej grze. A tako. Więc, ale pewnie tam mm, przedział czasowy między odcinkami będzie większy. No, ale tak już jest. Tak już jest. Tak działa prawo natury. Jeżeli to ma jakikolwiek sens. Mm. Zobaczymy. Mamy sobie fajną drużynę. No i nie wiem, co tu mówić. Oni mają Super Kennena i jakieś inne skiny. Mamy cztery skiny, oni mają również cztery, <laughs> więc siły są wyrównane. Nautilus i Serafin. To biedaki. No i gram na tym patchu jedenaście kropka siedem, czyli na tym, co Kindred dostała buffy. O, bardzo się z tego powodu cieszę. A jako że Kindred dostała buffy, no to trzeba, trzeba grać. Bo nie wiadomo, kiedy ją znerfią. Może nigdy. A może jutro. No, zaczynamy sobie od dołu. Widzimy, że Volibear też zaczął na dole, bo go nie ma, znaczy nie ma ich bota, a top już się pokaza-, pokazał, więc raczej nie robią takich mind gamesów, że żeby zaczął na górze, gdzie bot się nie pokazuje. No, a to jest... Nie, to jeszcze nie jest ten poziom, spokojnie. Jestem o to spokojny, więc zakładamy, że on zaczął tu, pójdzie. Nie znam w sumie ścieżki Volibeara, czy poszedł na golemy, czy poszedł już do swojej górnej dżungli. Hmm.
Ale to już bez znaczenia. Po prostu możemy się go spodziewać na górze w tym samym czasie, co my będziemy. Więc tak więc okej. Okay. Ważne, żeby linie nie umierały solo. Nie chcemy tego, a będzie ok. Wtedy jakoś tam ich pogankujemy i pomożemy. No i tak, ten już prosi o pomoc. Widzimy Volibeara, czyli jednak poszedł tą ścieżką, yy, której myślałem, czyli w right, golemy i, i red. Yy, pójdzie teraz na swojego, okej, pójdzie na swojego blue, niby slashował, więc spróbuję mu wejść do lasu. Bez flasha jest, więc jest okej. Czeka. No i ładnie, first blood. Gdybyś go stauntował, to może. Masz tam, czy nie masz? Pytanie. Nie, już za późno. Ale samemu dość ładnie go obiłeś, więc fajnie. Eee, oznaczę Corkiego, ale i tak tam nie chcę iść. Ma tu raczej wizję. Ale dobrze, zrobiliśmy Volibeara, więc on jest teraz... Będzie mocno do tyłu. Ale akcja, dobrze. Co, ty też chcesz zginąć? No. Dobra, ładnie wyszło. Fajnie. No, Volibear teraz o, już jest mocno w czapkę. <laughs> Czy my dostaniemy tu staka? Jest taka, to jakaś szansa, więc może poczekam. Musi flashować. Dobra, bez flasha Nautilus. Volibear ma siedem pięćdziesiąt. Ok, zaraz wam to spinguję. siedem pięćdziesiąt Volibear. I dziewięć trzydzieści support. Ok. To jest taka ważna informacja w miarę. Nie, nie chcę tego. Mam zbyt duże low. Ok, ale fajnie, że to mi zwardowałeś, więc przynajmniej wiemy, gdzie jest Volibear.
Dobra, cofnijmy do bazy. Mamy w sumie wow, dużo golda, jak na tą minutę, więc elegancko. Przewagę levelową, znaczy w expie też jest sporawa. Yy, kupię jeszcze tak. Poczekam jeszcze troszkę na Warda. Przyda się na pewno. Tu tam parę sekund nikogo nie zbawi. Ok, kupiłem. Oj, jeszcze wymieńmy to. O, dobra. Wszystko zrobiłem, co mogłem. Kurde, ktoś puchar zdobył. Widać, że Clasha wygrał. Fajny, fajny. Yy, to jest chyba od Shena. To jest tak, że jest top, jungle mid, bot support. Tak mi się wydaje, jakoś tak przynajmniej kiedyś tak było, więc raczej to zostało. Ja na pewno Clasha ostatnio nie, nie wygrałem, nawet nie grałem. Yy. Dobra, jak coś na razie jesteśmy mocno do przodu. Yy, podszedłbym pod smoka. Do Corkiego. Okej, ten to raczej odda. Spróbujmy może coś na midzie, chociaż raczej ciężary. Spodziewa się nas. Hmm, nie, dobra. Nic z tego. Przejdę sobie tędy, może mnie nie widział. Ta, ciężko, no, Serafin, masz rację, wiem, wiem. No, to, to tutaj się zgodzę. Idę. Bez flesza. Oj, szkoda, że to nie wyszło. Bo byśmy mogli go zabić, myślę. Mam w sumie przewagę levelową, więc smoka mogę zacząć. Volibear jest yy, jeszcze ciągle bez flesza. Więc raczej to, nawet jakby wiedzieli o tym, to odpuszczą. Pyk. Jest to prawda wart, na razie nie chcę go niszczyć. To jakby tam nic nie zmienia. Tak, Volibear tam jest. Tu macie jeszcze ciągle info. On daje. Możliwe, że po prostu teraz Volibear poszedł do górnej części mapy. Tak mi się wydaje, bo no to no, na dole nie miał nic do zrobienia chyba. Bot spuszował, czy... Pytanie, nie mam pojęcia, co się może wydarzyć. Podejdę tu, jakby coś mogło być, ale chyba nic się nie wydarzy, więc... Więc, więc, więc nic z tego nie będzie. Mm. Nie wiem, czy coś w jego dżungli będzie, znajdziemy. Może być trochę bieda w sumie. Tu nie zabijemy raczej. Hmm. Dobra, idę farmić, bo tu nic do zrobienia nie ma.
Okej. Tak na razie spokojna gra. Ósma minuta, tylko dwa kile. Volibear już swojego flesza ma. Był tu. Pytanie, czy on to może robić? Jakby to zaczął, to byłby trochę YOLO, ale okej, nie robi tego. W sumie nie chciałem tego zbić, ale to nic. Spróbujmy na topie może. D. No musi flashować, jeżeli... Dobra, flashnął bez erki, więc tak też myślałem, że może się wydarzyć. Nie spodziewałem się, żebyśmy go zabili. Eee, ale widzimy, że na midzie nie ma flasha, na topie nie ma flasha. Nautilus już ma flasha. Więc Kai'Sa o tym wie. Ja smajtuję to, żeby już nam się smite zamienił. No i sobie farmimy, farmimy dalej. Jak na razie nigdzie jakiejkolwiek akcji nie ma co nawet szukać, bo to będzie strata czasu. Co najwyżej mogę spróbować podejść pod Herolda. Sprawdźmy wizję. Może gdzieś tu być jakaś wizja, szczerze. Tu nie ma. No jeszcze tu. Okej, okay, wizji nigdzie nie ma. Giń tym niedźwiedziem. Dziękuję. No i, i tyle. <laughs> Tyle z tego Herolda. Dzięki za pomoc, Volibear. W sumie nie trzeba było. Tam bym sobie poradził. Mm, Okej, wilki stoją, więc weźmiemy sobie. O, Volibear musi być mocno zirytowany. Trochę tutaj... Trochę tu nie daje rady. Mm. Podejdziemy może na topa. On jest bez flesza, okej. To zwardował, ale to nic. Podejdziemy od tych krzaków. Idę, idę. Dawaj, zabijamy. Ty, ja. Shen i Kindred. On jest bez flesza. Raczej bez erki też jeszcze. Prosta sprawa. Hmm. Czy chcę pusza tu Herolda? No daj go.
No i dobra. Tu weźmiemy sobie parę plate'ów, więc znowu będziemy mocno do przodu w goldzie. No. Fajna gra w sumie, bo mało się dzieje, znaczy mało się dzieje pod względem killi, ale jest taka dużo mocno, tak powiem, taktyczna, tak powiem. Każdy gra po prostu uważnie, nie umiera solo, nie szuka jakichś tam bezsensownych walk. Mm. A jak już, no to z przymusu. Tutaj widzę, że zabili ją, ale też jednego zabiła, Corkiego, więc jak najbardziej okej. Smoka mogą myśleć. O, tu Kennen jest. O Boże, ale... My bad. Um, skupiłem się na tym, że smok w sumie staje, a nawet nie zauważyłem, że Kennen tu poszedł, tych, wśród tych minionów przyszedł. Ja myślałem, szczerze, serio, myślałem, że to minion idzie X D. <laughs> No nic, głupio wyszło, bo, ech, bo z, za mnie wziął golda i zaczyna. No nic, no, zdarza się i tak. Ale naprawdę, o Jezus, to było głupie. Myślałem, że to minion idzie, bo że to Kennen szedł, ale no nic. Nic się nie stało. A też nie użyłem erki, bo mnie akurat stunował w tym momencie. Więc unlucky. Znaczy... Kurde. No szkoda, mówię. Moja wina, bo naprawdę byłem pewien, że to minion. <laughs> Ken, bohatera z minionem pomylić? No, no taki mały przyszedł Kennen. Kto by się spodziewał, że to postać. A ja byłem skupiony na smoku już bardziej. Już tutaj patrzyłem, ile H P ma turet. A no nic, zdarza się i tak. Hmm, chciałbym tu podejść może do czwartego staka. Gdzie ja mam warta tu? No dobra, on bierze to. Więc my mamy to za darmo. Okej. Idę, idę. Uuu. Przeżyję, nie przeżyję? Nie wiem. Ciężko stwierdzić. Idziemy? Nie, nie idziemy. Teraz ja jestem trochę w potrzasku, tak powiem. Czekajcie, ma flesza? Chyba nie ma. Okej, na tyle są zabili, więc...
Już nie mam ci jak pomóc. Tam flashów poszło od groma. Aphelios się nazbierał tych... Nie wiem, jak to się nawet nazywa. Mm. Bumerangów. <laughs> Tak bym to nazwał. Nie wiem, ile w sumie fajnie finałowo wyszło. Czy dwa za dwa, czy... Nie, chyba nawet nie. Nawet gorzej. trzy za dwa. No, trzy za dwa, więc... A szkoda, bo tam to co erki użyłem, to niby Nautilus trochę uratowałem, ale... Czy tak koniec końców on zginął, więc tam jakoś tam bez znaczenia. Ważne, że ja przeżyłem, bo niby jak ja zginął, to byłaby dupa z tej walki. A jak na razie, no na razie wyrównana gra. Tylko Kajsa umarła. Ach, tak jej pochwaliłem, to teraz, to teraz nie mogę was pochwalić za tą akcję. Przynajmniej no, jakiś plus z tego, że Nautilus zgarnął dubla, no. Jeżeli już szukać pozytywów w tym całym nieszczęściu. Dobra, cofnijmy do bazy. Pomyślimy nad buildem. Eee, hmm. Zrobię tak jak wcześniej. Czyli to, to i to. Player on bot. Mówię, mów mi, jak mam grać. No ale zaraz tam może podejdę. On jest na pewno bez flesza. Corki chyba też. Tam słyszałem dźwięk flesza, ale nie jestem pewien. Tam, tam po poprzedniej akcji. Herald wstaje. Okej. Zobaczymy, co się wydarzy. Erkuj. Pięknie. Dobra, ładnie. Jeszcze tego Kennena może też zabijemy. Ciekawe, czy ma flesza? Nie wiem pewnie nawet. No, jak chcą gonić, to dawać. Ojej. Maslowa, maslowa. Nie żyje. <laughs> No, coś tam nie wyszło w tym combo, ale to nic. Weźmiemy Herolda. Dobra, przemierzyliśmy czwartego staka, więc tam sporo da. Fajnie się gra w sumie tą Kindred na Volibeara. Przyjemnie, bo on nie jest w stanie ani mnie złapać, a później jak używa R, to jest teraz z tym Galeforcem tym bardziej. I to jest akurat spoko.
No, zero pięć to już w sumie taki już zostanie, więc spoko. Um, Okej. Nie ma Corkiego, uwaga. Zaraz będzie faktycznie na tego bota się trzeba wybrać.
Two hours later.
Dobra, wracam po cięciu w środku walki. Niestety musiałem na chwilę, tak powiem, was opuścić. Ale to nic. Ojejku. Nic was nie ominęło. Tylko ten teamfight jakże emocjonujący. Dobrze, że w trakcie teamfightu włączyłem nagrywanie. No ale w sumie wygraliśmy ten teamfight, ja nie mam smite'a jak coś. Nie wierzę! Chłopy. Corkiego dobrze zablokowaliście, a... A <laughs> Kennen jakiegoś lasowego hurricane, znaczy tego shurikena rzucił. No nic, nie miałem smite'a, no. Happens. Dokładnie. Mm, oznaczmy sobie, myślę, teraz Kennena. Chcą Barona zrobić? No... Ja wiem, mam dwa tysiące siedemset golda. No, no dobra, no ja nie jestem jakoś przekonany mega, ale jak drużyna chce to robić, no to tak robimy. Dawać, dawać Barona, kończymy. Nie wiesz, że on umarł od Barona. Unlucky. No nic, no, ale przynajmniej wzięliśmy Barona, mamy go na trzech osobach. W porządku. Trzeba się cofnąć, nie? Dobra. Mm. Stać nas na dużo, więc pora cofnąć. Kupimy to. Myślę teraz nad itemem. Kupimy, myślę... Kupimy to tym razem. Okej, to sprzedaj, kupmy dwa nawet, bo nas stać. Pyk, pyk. I jest wszystko jest, wszystko jest dobrze. Halo. Czemu nie mogę tego zamienić? A, były jakieś lagi. Okej, internet widzę. Dojeżdża.
E, witam po kolejnym cięciu. Niestety mocno internet mi szwankuje, więc niestety jest jak jest, ale fajna gra z mojej strony, więc myślę, że ją wrzucę, pomimo że w ogóle mi się... Aha, ja w ogóle nawet nie mogę używać skilli, halo. Dlaczego? O Jezus, ty, takiej sytuacji jeszcze nie miałem, że mi się... Bez... Nie, nie mogę używać skilli normalnie, nic, smite'a, nic tego. Muszę chyba szybko wyjść i wejść. Dobra, napiszę im.
Five hours later.
Dobra, wracam po cięciu numer sto pięćdziesiąt dziewięć. Dlaczego oni walczą beze mnie? Ja niestety musiałem wyjść z gry, z jakiegoś względu nie mogę używać skilli. No i nie wiem, czy to nam nie przegra gry. Co ja poradzę, że Riot ma tak zjebaną grę, no. Kurwa, już mnie denerwuje chłop. Ja pierdzie. Kurde, no i wróci do tej gry. Dupa. Ej. Oj. Okej, dobra, zabity. Dobrze, dobrze. Co my tu mamy? Baron za trzydzieści sekund, więc może na baronie jeszcze jakoś, tak powiem, mm, wygramy, no, bo to jeszcze jest jak najbardziej do wygrania gra. Ja co prawda nie mam flesza. Muszę uważać. Byśmy go zabili. Byłoby idealnie. Przed baronem.
Tak, co, chcemy zaczynać po prostu? Shen ma erkę. Myślę, że... że możemy. Ale czy powinniśmy, to nie, to nie wiem. No. Gdzie, jak nie teraz przegrać grę, no. <laughs> Znaczy robimy to szybko, mamy z Kajsą, kurde, to, to jest Kajsa, Kindred, Seraphine, to wiadomo, że będzie szybko. Okej, wzięliśmy to. Dobrze, elegancko. Puszuj, puszuj, jest okej. Okay. Dobra, o, fajnie. Oj, że ta erka nikogo nie trafiła. Unlucky. Maslowa. O Jezus. <laughs> Kombo na Alistarze nie umie zrobić. Znaczy, nie mówię, że nie umie, ale mu nie wyszło. Już chyba drugi raz. Więc powiedzmy, że miał laga. No, zdarza się najlepszy. Tak jak ja mi w tej grze. O Jezus, ile razy mi lagowało. No, pomimo problemów trzeba. No, bywa i tak, więc widzicie. Czyli nawet z gry waliło. Dlatego tyle cięć w tym odcinku. O Boże. Co za down. Nie zdążyłem nawet R kliknąć. Teraz nie, no cofnijcie. Ajaj, nie no, my bad. Trzeba musi erkować. Dobrze, brawo, Shen. Dobra, wygranie teamfight beze mnie, więc eh, nie jestem niepotrzebny. Oh, kurde, fajna gra, niefajne problemy, ale czasami jak przeciwnicy mm, nie mogą wygrać, no to internet musi im pomóc. <laughs> W tym sensie, że nie, no i tak pomimo tych problemów z internetem i z wszystkim innym, to myślę, że że odcinek też w porządku wyjdzie, bo taka w porządku gra z mojej strony, dużo się działo, dużo killi, więc chyba takie gry lubicie, co? No drużyna też fajnie zagrała, bo jakby nikt jakoś mocno nie fidował. No, a co do poprzedniej akcji, no to yy, nie no, też ja trochę zrąbałem pod tym względem, że e, chciałem zabić najpierw Apheliosa, później już Erki. No mi się nie udało to. Już później próbowałem co najwyżej kliknąć Erkę, ale nie wiem, czy możemy. Widzicie? Tepnie się tą Serafin, czy nie? Chyba nie. Nie no, tepnij się. Czy masz T P K, czy nie?
Przecież tu masz warda. Nie, co ona czeka? Ma T P K czy coś się zbugowało? Ja już nie wiem, ale dobra, koniec końców trzy za jeden, więc... Nie wiem, X D tylko napisała, więc jak tam to interpretować? Nie mam pojęcia. No ale dobra, koniec końców. Ace, dobra. Uff, irytująca gra to była. No, taka. Się zirytowałem w pewnym momencie, ale koniec końców. <clears throat> Koniec końców <clears throat> wygraliśmy. Chrypa. Więc to jest najważniejsze zwycięstwo. Pomimo licznych błędów, licznych problemów z internetem, nie przeszkodziło mi to. Mi zaschło w gardle, więc muszę to kończyć. Kończcie to, bo już nie wiem, co mówić. No i diament jeden. Ciągle tam powoli do przodu, udało się wygrać. Dobra. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Taki mocno cięty, ale, ale to nic. Dzięki za oglądanie. No i elo!